Część dziewiąta. Wyspy Czaplak i Rajka. Wyspy Czaplak i Rajka to dziewiąty odcinek z cyklu Iława, Jeziorak i 17 wysp Jezioraka z drona, podczas którego odwiedzimy kolejne dwie wyspy. W poprzednich odcinkach leciliśmy nad letnią i zimową Iławą, Jeziorakiem oraz nad 12 wyspami: Wielką Żuławą, Miłości, Małą Żuławką, Pustelnika, Gierczakiem Małym i Dużym, Łąkową, Bukowcem, Lipowym Ostrowem, Rybackimi Kępami Południowymi i Północnymi oraz Kobiecakiem. W dziewiątym odcinku zapraszam Was na dalszy ciąg lotu, legendy i ciekawostki. W roku 2023 opracowałem moją 96. iławską trasę turystyczną i niespodziewanie odkryłem 17. wyspę Jezioraka. To 36-kilometrowy szlak wodny zaczynający się w porcie Iława, biegnący od południowego brzegu po daleką północ przez wszystkie wyspy Jezioraka. Na tę wyjątkową przygodę z przestworzy zapraszam Was w dziewiątym i w kolejnym odcinku. Naszą wyprawę kontynuujemy od 12. wyspy Jezioraka, Kobiecak, która leży w linii prostej 19 km od portu Iława. Lecimy na północny wschód, gdzie po pokonaniu 1010 metrów leży kolejna na naszej trasie wyspa. Za nami 28,3 km lot od portu Iława. Docieramy do kolejnej wyspy Jezioraka. Wyspa Czaplak, nazywana również Czapli Ostrów, Czapli Ostrówek, Czapla Wyspa, Milcząca Wyspa, Oaza Miłości, a w przeszłości Szaplak, Czaplak Wede, Kanisz Wede, Rajk Wede. To 13. wyspa na trasie z Iławy do północnego brzegu Jezioraka o powierzchni 43 hektarów i trzecia wyspa pod względem wielkości. Leży w północnej, szerokiej części akwenu pomiędzy wsiami Matyty i Skitławki. W linii prostej 19,4 km od portu Iława, w obszarze gminy miejsko-wiejskiej Zalewa, 50 metrów od lądu stałego i 1700 metrów od wsi Skitławki. Jej linia brzegowa wynosi 3230 metrów. Maksymalna długość to 1120 metrów, a szerokość 510.
To jedyna wyspa na Jezioraku, do której przez bród wodny można dotrzeć z lądu, a na mapach do połowy XX wieku widać prowadzącą do niej polną drogę z majątku Polajny. Najwyższe wzniesienie znajduje się w południowej części wyspy. Osiąga prawie 2 metry nad poziomem Jezioraka i 101,9 metra nad poziomem morza. W 1873 roku Eli i Otto Lay odkupili wyspę o powierzchni 152 morg od pruskiego skarbu państwa i włączyli ją do swojego majątku Polajny. Po II wojnie światowej do połowy XX wieku wyspa stanowiła pole uprawne przecięte na swej długości drogą polną. W 1964 roku na całej wyspie zasiano las sosnowy, jednak nikt go później nie przerywał i z tego powodu z jednego miejsca wyrasta tu kilka pni drzew. Kiedyś, aby rozbić namiot na wyspie, potrzebne było zezwolenie z gminy Zalewo. Wyspa jest znana z wyjątkowej ciszy, przerywanej bzyczeniem komarów i odgłosami natury, przez co wśród żeglarzy zyskała miano milczącej wyspy. Nazwa wyspy pojawia się w restauracyjnym dialogu kapitana i pana samochodzika w książce Zbigniewa Nienackiego. Od 1998 roku jest to użytek ekologiczny, zbiorowisko boru chrobotkowego, objęte ścisłą ochroną muchów, porostów i ostoi ptactwa rybożernego. Czaplak pełni funkcję ważnego siedliska lęgowego, schronienia otoczonego gęstymi trzcinowiskami, które stanowią naturalną barierę. Pomimo swojej dzikości, jej okolice są cenione przez wędkarzy za obfitość ryb, w tym szczupaka, sandacza i okonia. Wyspa często pojawia się w relacjach żeglarskich jako cichy skarb północnego Jezioraka. Dla starszych żeglarzy pozostaje kameralnym i tajemniczym azylem związanym z legendą o księżniczce i rycerzu Czapli. Dawno, dawno temu na pobliskim zamku w Zalewie mieszkała śliczna i dobra księżniczka. Jej serce skradł piękny i szlachetny rycerz. Niestety ich miłość padła ofiarą klątwy. Zły i zazdrosny czarownik rzucił urok na ukochanego księżniczki, zamieniając go w długonogą szarą czaplę. Mimo straszliwej przemiany rycerz Czapla nie opuścił swojej księżniczki. Zamieszkał na wyspie Jezioraka, będąc blisko ukochanej.
Ta wyspa stała się ich azylem, oazą miłości. Księżniczka potajemnie odwiedzała to miejsce, by karmić ptaka i spędzać z nim czas, wierząc, że moc prawdziwej miłości jest w stanie przełamać każdy czar i przywrócić mu ludzką postać. Wyspa stała się miejscem czapli, gdzie miłość triumfowała nad klątwą, dając zakochanej parze nadzieję. To właśnie od tego rycerza czapli, a także od upodobania sobie wyspy przez bąki, bączki, bieliki, błotniaki stawowe, kaczki, łabędzie, łyski, perkozy, rybołowy, trzciniaczki, a szczególnie przez czaple, wyspa wzięła swoją nazwę Czaplak. To tu w latach 60. XX wieku miało miejsce zderzenie dwóch światów. W przesmyku na północy wyspy, gdzie woda spotyka się z błotnistym rolniczym gruntem, doszło do absurdalnego zderzenia. Żeglarze na jachcie, próbując nocą ominąć Czaplak i przepłynąć przez trzcinowisko prowadzące na otwartą zatokę Rudnia, wpłynęli na mieliznę. W tym samym momencie jadący z wyspy nieoświetlony ciągnik rolniczy, prowadzony przez pijanego kierowcę, gnał po brudzie na brzeg lądu stałego do majątku w Polajnach. Zdarzenie to było połączeniem dwóch sprzecznych światów, jachtu i ciągnika, podnosząc komizm sytuacji do rangi lokalnej legendy, będącej przestrogą przed nocną dezorientacją i alkoholem zarówno na lądzie, jak i na wodzie. Po pokonaniu 30,2 km lotu od portu Iława i 20 metrów na wschód od brzegu cypla wyspy Czaplak docieramy do kolejnej wyspy Jezioraka. Wyspa Rajka, nazywana również Rajkowa Wyspa, Wyspa Miłości, Wyspa Droga, a w przeszłości Liebesinsel. To 14. wyspa na trasie z Iławy do północnego brzegu Jezioraka i również 14. pod względem wielkości o powierzchni 16 arów. Leży w zatoce Rudnia i zaledwie 20 metrów od północno-wschodniego cypla wyspy Czaplak, 250 metrów od lądu stałego, 1600 metrów od zabudowań wsi Skitławki, w linii prostej 20,5 km od portu Iława, w obszarze gminy miejsko-wiejskiej Zalewa. Jej linia brzegowa wynosi 180 metrów, maksymalna długość to 60, a szerokość 40 metrów. Rajka jest małą, niską wyspą, porośniętą drzewami, krzewami i trzciną. Ze względu na rozmiar i bliskość Czaplaka jest często traktowana jako jej przyległość, choć formalnie stanowi odrębny obszar.
Ze względu na płytkie wody oraz rozległe trzcinowiska, jej linia brzegowa jest trudno dostępna i z tego względu jest to bezpieczne miejsce do gniazdowania ptaków wodnych, kaczek krzyżówek, łyska, perkozów i czapli. Teren Zatoki Rudnia jest ważny ekologicznie, to spokojniejsza, rzadziej uczęszczana część Jezioraka. Rajka wraz z Czaplakiem i pobliską Kępką tworzy naturalny mikroarchipelag ptasich siedlisk, naturalnie odseparowany od ruchu turystycznego. Rajka to wyspa, której strzegła czapla. Dawno, dawno temu, gdy jezioro Jeziorak było dzikie i bardzo obfite w ryby, u brzegu Matyt mieszkał stary rybak nazywany Rajkiem. Był samotnikiem, który najlepiej czuł się na jeziorze i znano go z tego, że nigdy nie brał z natury więcej niż potrzebował. Ludzie mówili, że potrafił rozmawiać z jeziorakiem, bo zawsze wiedział, kiedy przyjdzie burza, kiedy podniesie się woda i kiedy ryby pójdą na tarło. Pewnego lata Rajkowi ukazała się wielka biała czapla, która ku jemu zdziwieniu nie uciekła, lecz stanęła na pniu nad wodą i patrzyła prosto w jego oczy. Rybak zrozumiał to jako znak. Podążał więc za ptakiem, który poleciał nad lustrem jeziora, aż dotarli do małej wysepki porośniętej trzciną i tatarakiem. Czapla zatrzepotała skrzydłami i zniknęła w gęstwinie. Od tamtej pory rybak często odwiedzał tę wyspę, wierząc, że jest miejscem chronionym przez duchy jeziora. Nigdy tam nie stawiał sieci ani żaków. Mówił, że to święty spokój ryb i ptaków. Gdy Rajek zmarł, mieszkańcy Matyt zauważyli, że wielka czapla często siada na małej wyspie w Rudni, dokładnie tam, dokąd doprowadziła rybaka. Ludzie zaczęli więc mówić, to Rajkowa wyspa, a potem z czasem krócej Rajka. Wierzono, że kto podpłynie tam z szacunkiem, temu jezioro będzie łaskawe, a kto zakłóci spokój wyspy, temu woda popsuje sieci lub srogo zatrzeszczą burty łodzi w najmniej spodziewanej chwili. Za nami 14 spośród 17 wysp Jezioraka. Wielka Żuława, Miłości, Mała Żuławka, Pustelnika, Gierczak Mały i Duży, Łąkowa, Bukowiec, Lipowy Ostrów, Rybackie Kępy Południowe i Północne, Kobiecak, Czaplak i Rajka. Przed nami kolejny odcinek o ciekawostkach 17 wysp Jezioraka, na który serdecznie zapraszam. Iława raduje, uczy i inspiruje. Do odwiedzenia Iławy i Jezioraka zachęcam i motywuję. Pozdrawiam.